Dzisiaj będzie nietypowy odcinek. Lecimy na grzybki. Będzie taki pociąg, ale do grzybów. No i zobaczymy, ile nazbieramy. Cel to godzina czasu. Także zapraszam na film. Jest nóż. Jest las. Będą grzyby. Lecimy zobaczyć pierwsze moje w tym sezonie grzybobranie. Nie jestem takim zapalonym grzybiarzem, żeby latać po lesie i szukać nie wiadomo czego, jeżeli tych grzybów nie ma. Ale są sygnały, że grzyby rosną, więc warto się wybrać na godzinkę, zobaczyć, jak będzie dobrze, godzinka, wiaderko zebrane. A jak będzie źle, no to trudno. No to widzimy się przy pierwszym grzybku. Kurde, nawet nie sprawdziłem, czy auto zamknięte. Z tego wszystkiego chyba zapomniałem zamknąć, więc muszę się wrócić. Dobra, na szczęście zamknięte. Wracamy do lasu. Dobra, jest pierwszy grzybek. Grzybek, grzybek, podgrzybek. Także zabieramy jego mościa. O, chyba wygląda na zdrowego. Także jest pierwszy, jest dobrze. Kolejny kolega tu się mieni nam ładnie. Także bierzemy kolejnego pana. Kolejnego pana. Wygląda na zdrowego. Także patrzymy w koło, czy coś jeszcze. Nie widać. To lecimy dalej. A, tu wpadła rodzinka maślaczków. Ja maślaków nie zbieram, ale można pokazać. Ładnie wyglądają. Jest kolejny podgrzybek. Ładny, świeży, piękny. O, świeże grzybki. I następny. I następny, ładny, świeży, młody. O, ładny grzybek. Szukamy. No i kolejny. Kolejny w tym samym miejscu. Świeżutki, ładny grzybek.
Idziemy dalej. Ogólnie ja zbieram tylko prawdziwki i podgrzybki. Nie interesują mnie inne grzyby. No i kolejna rodzinka maślaczków. Jak ktoś lubi do słoiczka. Pyk, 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 pyk. Maślaki są. Pod grzybkami na razie średnio. O, i tu kolejne. Kolejne. Także maślaków bród. Maślaczków bród. Kolejny i kolejny. A kto to tu się ukrywa? O, jaki ładny. Pan Grzybek. Wygląda na zdrowego. Tutaj się nam jakiś kolega znalazł. Mały. Mały kolega. Mały grzybek. O, ładniutki, zdrowiutki. Także ląduje w wiaderku. O, a tyle mam. Następny w pobliżu partyzant. Partyzant. Moja kobieta też coś tam znajduje, więc nie jest najgorzej. Zdrowiutki. Zdrowiutki. Położyłem telefon na ziemi, odbiorę go z powrotem, a tu obok pyk, kolega. Bierzemy. O, zdrowiutki. Także jak widać, podgrzybki się pojawiają. Nie było ich. Prawdziwki się podobno pojawiają. Także myślę, że warto teraz wychodzić w tym czasie do lasu. Była pełnia, było trochę deszczu, więc coś tam wybija. No i nurkujemy do kolejnego pana grzybka. Pan grzybek. Okej. O, i tu kolejny pan. Jeden, drugi. I zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze. A tu trochę stary kolega mi tu wygląda, ale może będzie zdrowy. Nie wygląda źle, sprawdzimy później. Nie wiem jak was, ale mnie te strzyżaki w tym lesie to tak atakują. Żona chodzi i ma większy spokój niż ja. No dla mnie to jest tragedia. Wchodzą wszędzie, do uszu. O, a tu przerywam rozmowę, bo jest kolejny kolega. No, strzyżaki wchodzą do uszu. Kurde, we włosach się plączą. Jak mnie to wkurza.
Jest ok. Następny kolega. Dobra, kolejni partyzanci leśni. Pyk. Jeden. Pyk. Drugi. Jeszcze coś. Jeszcze coś. Nie widzę. O, jak żuczki się kręcą, to znaczy, że są grzybki. Także szukamy dalej. Papuga, chodź pokaż, ile tu masz. A, podobnie jak ja, więc szału nie ma, ale tragedii też nie ma. Lecimy przed siebie. O, to jest? Nie, to maślaki. No i pierwszy dzisiaj zajączek trafił się nam. No, ładny. Teraz coś tam moja papuga wytknęła, ale ja tu widzę kolejnego grzyba. Tu muszę zerwać, bo zapomnę. Lecimy. Tu jest jeden. Tu jest kolejny. Tu jest kolejny. To idziemy zrywać. No i kolejny klient do wiadereczka. Ze ślimaczkiem, ale zdrowy. Ale zdrowy. O, a kto to taki mały tutaj się znalazł? Kto to taki mały? Tu jest jakiś pan. Malutki, świeżutki. Dobra. Zmiana terenu. Chodzimy przed siebie. No i jest jakiś mały kolega. Jakiś mały kolega. Zdrowy, świeży. No i tu kolejny zagubiony kolega. Mały grzybek. Ładny. O. Pyk. Jest żuczek. Jest żuczek. I jest grzybek. Także zrywamy kolegę. No i jeszcze jeden. Tam tutaj się ostał. Ale pleśniak, pleśniak.
Tak gdzieś pół godziny za mną. No i wynik jest taki, że mam, nie wiem, 1/3 wiaderka. Także nie ma tragedii. Ale super też nie jest. No, coś tu mamy. O, trójaczek. Także idziemy dalej. O, a kuku. To tu jest. Tu jest. Jest tutaj kolega. Kolega jest mały. A tutaj jakiś niesforny grzybiarz nie zauważył i zdeptał. A taki ładny był. Amerykański.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Jest godzina 14 prawie, więc to nie jest najlepsza godzina na grzyby ogólnie dla mnie. Ja tam lubię zawsze na grzybki wyjść rano, skoro świt, kiedy jest rosa albo po deszczu. Ładnie nam widać wtedy kapelusze, świecą się. No i wtedy grzybobranie jest efektywniejsze. Teraz niestety no jest jak jest, jest średnio. A któż to? A któż to taki? Coś my tu mamy. Coś pana. No, ładny, zdrowiutki pan kolega. Super. A tu koledzy niejadalni. I następny. I następny. Ładny. Dobra. Odezwę się, jak troszeczkę pozbieram, bo więcej chyba gadam niż ja zbieram. <laughs> No i podwójny strzał. Jak na razie widzę jednego pana. Tu mamy drugiego pana schowanego. O. No, a tu się do mnie taka jedna mordka cieszy. Proszę bardzo. O. Ładny grzybek. Jest tu kto jeszcze? Moja kobita pseudopapuga. Coś tam ciągle się schyla, więc też chyba nie jest źle. Już idziemy dalej. O, a kto to? Kto to tu jest? Kto to tu jest? O!
Ładny grzybek, ładny. No i co tutaj mamy? Jeden kolega, drugi kolega, o i trzeci kolega. Dobra, zrywam, bo zaraz zapomnę, gdzie były. Stara, kradniesz mi grzyby. Już na swoje. Uciekaj, uciekaj stąd. Grzybki, chodźcie do taty. O! O, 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 o. Jeden. Drugi. Trzeci. Zrywam, zrywam. Dobra, widzę kolejnego kolegę. Także zrywamy. Zrywamy. O, i następny. I następny. Także chodźcie tutaj, panowie. Jeden i drugi. Ładny kolega. A tutaj już żuczki ogarniają jednego pana. Co tu mamy? Gdzieś jeszcze coś? O, na horyzoncie widzę kolejne dwa. Pyk. I następny pan, i następny pan. Pyk. I następny pan, i następny pan. Pyk. No i do wiadereczka. Już widzę następne. Grzybki, grzybki. Parararira. No, ładny kolega. I tu był jeszcze następny kolega. Tu jest następny kolega. Cyk, cyk. No. Koledzy. Jeszcze jacyś bracia są tutaj. No nie widzę. No i następny malowany kawaler. A, jest tutaj szyszkę. Cyk. No i pięknie. Szukamy dalej. Nie ma grzyba, ale jest puszeczka. Ktoś sobie browarka wypił. Zabiorę ze sobą. Przy okazji pozdrawiam kolegę Flaminga Artura z kanału Flaming Recycling. Bardzo fajny gość. Chodzi po lasach, zbiera takie śmieci i wywozi, czyści nam lasy. Także robi dobrą robotę. Zapraszam do niego na kanał, bo naprawdę warto wspierać takich ludzi.
A my lecimy z dalszym zbieraniem grzybków. O, a kto to tutaj jest? A kto to tutaj jest? Goryczaki. Szkoda. Szkoda. Już myślałem, że coś lepszego. A, kuku. Oj, mam cię. Mam cię, kolego. Jak tam, zdrowy jesteś? Zdrowy. Stara też coś zbiera. Także... O, a kto to tutaj jest? Proszę, proszę. Pierwszy prawdziwek w tym sezonie. Świetna sztuka. Bardzo ładny. O, wyłaź, wyłaź kolego. Wyłaź kolego. O, zdrowiutki. Proszę. Jak ręka, jak ręka. Super, super okaz. No i jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tu jest pan. Pan, pan, pan. Taki zakopany w trawie. Więc wyciągamy. Muszę wyłączyć. I fru, kolejny pan, kolejny pan, kolejny pan. Pyk. O. Zdrowiutki pan jest. Ładny grzybek. Oj, kolega następny ładny. Kolega ładny następny. Piku, piku. Dobra, kolejne osobniki. Kolejne osobniki ładne, ładne, ładne. Zrywamy. Co tu papuga ma? Papuga co tu ma? Grzybek, grzybek, grzybek. Gdzie on jest? Tu jest grzybek. O, i kolejne. Kolejne. I tu jest kolejny. Także coś tutaj jest. Kolejny. Kurczę, teraz grzybki zaczynają sypać. A, tu już prawie godzinka minęła. I chcę się zbierać do domu, ale kurde, ciężko wyjść z lasu wtedy. Kolejne. I kolejne. O. I kolejny. I kolejny. Kolejny pan. Piękny. Zdrowy grzybek.
Dobra, czas wychodzić z lasu, bo... No, wychodzić z lasu. Kurde. To kolejny partyzant, ale już chyba... O, zeżarty. Także to jest znak, że trzeba wychodzić z lasu, bo dzisiaj na nocną zmianę do pracy się idzie, a jeszcze trochę tematów do załatwienia po drodze jest. Także wychodzę, idę do samochodu i zrobimy krótkie podsumowanie. Dobra, doszliśmy w końcu do samochodu. No i teraz podsumujemy, ile tych grzybów udało się zebrać w godzinkę z groszem. Dobra, papuga, dawaj ten majdan swój. Zobaczymy, co tu jest. U mnie pół wiadra. Papuga, pół wiadra. Także uważam, że jak na godzinę zbierania jest dobrze. Rosną. Grzybki mają się dobrze, przeważnie są w 90% zdrowe, więc zapraszam do lasów. No i zapraszam na kanał do kolegi Artura Flaming Recycling. Link w opisie. Gościu robi dobrą robotę, sprząta nasze lasy, że są czyściutkie. Trzeba takich ludzi wspierać. Także polecam. Wchodzimy, subskrybujemy, lajkujemy. No i żegnamy się do następnego.